Myślę, że przedstawione instrukcje obsługi każdego jachtu z osobna, jak również urządzeń znajdujących się na jachcie, przybliży Państwu wiedzę o danym jachcie i stworzy bezpieczniejsze warunki do żeglowania. Będzie możliwość w trakcie rezerwacji jachtu już na naszej stronie pobrać daną aplikację dotyczącą obsługi danego jachtu. Jako pierwszy instruktor przedstawimy Państwu czynności związane z kładzeniem i stawianiem masztu. Ten instruktaż będzie dotyczył wszystkich jachtów żaglowych. Będą one się tylko różniły możliwościami stawiania masztu w trzech wersjach, bo mamy jachty z windą kotwiczną, z kabestanem elektrycznym i z kabestanem normalnym, napędzanym siłą mięśni ludzkich. Zapraszam. Przedstawimy teraz Państwu krok po kroku instrukcję kładzenia i stawiania masztu. Pierwszym krokiem, będąc na szlaku, należy przed położeniem masztu włączyć silnik, żeby mieć sterowność. Dopiero wtedy zrzucamy żagle. W pierwszej kolejności zrzucamy grota. Następnie zwijamy foka. Przystępujemy, silnik odpalony, przystępujemy do czynności przygotowujących położenie masztu. W pierwszej kolejności składamy bimini. Teraz to bimini jest złożone. W następnej kolejności składamy szpryc-budę. Luzujemy paski z jednej i z drugiej strony i po prostu ją składamy. Następną czynnością jest przygotowanie bomu do wypięcia z masztu. Więc ściągamy w pierwszej kolejności czapkę ochraniającą grota. To damy do bakisty. Następną czynnością jest wyciągnięcie pełzaczy z masztu, pełzaczy grota z masztu. W tym celu luzujemy V-grota.
Następnie wypinamy pełzacze z masztu grota. Po wypięciu pełzaczy wyciągamy bolec zabezpieczający bom w łączniku przy maszcie.
Bom.
Bom już wisi na Lazy Jacku i na topenancie, więc jedna osoba przytrzymuje bom, druga osoba luzuje liny, żeby położyć bom na półpokład.
Dobra, ja trzymam.
Więc w pierwszej kolejności luzujemy roller foka, następnie luzujemy V grota, następnie luzujemy obciągacz bomu, a następnie Lazy Jacka i topenantę i przenosimy bom na półpokład, luzując jednocześnie, asekurując fałami, Lazy Jackiem i topenantą siłę. Tak. Bom bezpiecznie leży już na półpokładzie. Następną czynnością jest wypięcie bolca zabezpieczającego bramkę do kładzenia masztu na dziobie. Przy zapiętym stoperze fału bramki.
Bolec odpięty.
Bolec zabezpieczający bramkę mamy wypięty. Przygotowujemy linę, która służy do kładzenia bramki, do kładzenia masztu. Odpinamy stoper. Celem płynnego kładzenia masztu zabezpieczamy siłę kładzenia w ten sposób, że owijamy dookoła kabestanu linę i wtedy mniejszej siły używamy do operowania masztem. W tym momencie zaczynamy operację kładzenia masztu. Jedna osoba asekuruje, ciągnie za achtersztag, a druga osoba luzuje talię bramki. I kładziemy powoli maszt.
Podczas kładzenia masztu załoga zbiera zwisające liny do kokpitu, żeby nie moczyły się w wodzie i przypadkowo nie zaplątały się w śrubę silnika.
Już sam idzie.
Robimy to powoli, z wyczuciem, nie śpiesząc się.
Jeszcze to mam tutaj? No nie, dobra, to może być.
W momencie, kiedy maszt dotknie podpory, kończymy czynności luzowania liny bramki i zamykamy stoper, żeby sztywny sztag nie był ugięty, tylko był w linii prostej. Mamy położony maszt, możemy się przemieszczać pod mostami lub kanałami. Teraz przedstawimy procedury związane z stawianiem masztu. Jest to bardzo ważne, żeby liny nie były poplątane i należy cały czas zwracać uwagę podczas operacji stawiania, żeby wanty nie zaczepiły o wystające części kadłuba lub jakieś przyrządy. Przystępujemy do stawiania masztu. Mamy tutaj kabestan elektryczny, ale w przypadku kabestanów ręcznych procedura jest ta sama, tylko musimy robić to ręcznie, za pomocą korby. Teraz owijamy trzykrotnie linę w prawo i naciskamy guzik przy zamkniętym stoperze w talii bramki. Naciskamy guzik i na wyciągnięcie i podnosimy maszt. Cały czas zwracając uwagę, żeby żadna lina nie zaczepiła o wystające części pokładu. Cały czas sprawdzamy, czy któraś z lin się gdzieś nie zaczepiła.
Trzeba sobie pomagać tu.
Tak. W pewnym momencie możemy to już zrobić ręcznie, nie używając kabestanu elektrycznego. Ciągniemy linę i załoga na dziobie podczas stawiania masztu pilnuje, żeby liny nie spadały z rolek i żeby bramka nie przycięła liny. Następnie wpinamy bolec zabezpieczający bramkę. Wpięty?
Tak.
Po zakończeniu stawiania masztu i wpięciu bolca zabezpieczającego klarujemy wszystkie liny w kokpicie, a następnie wpinamy bom do masztu. Po zakończeniu czynności związanych z postawieniem masztu wpinamy bom do masztu. Jedna osoba podnosi, ciągnąc za linę, topenantę i lazy jacka. Podnosimy bom na wysokość wpięcia. Wpinamy bom do masztu, przekładając bolec przez zapięcie, przez łącznik masztu z bomem. Zabezpieczamy bolec zawleczką, a następnie wprowadzamy pełzacze grota w likszparę masztu. Po tych czynnościach jacht jest gotowy do żeglugi na żaglach. Klarujemy liny w kokpicie i możemy stawiać żagle.
Oczywiście cała procedura kładzenia i stawiania masztu odbywa się na wodzie. Nie robimy tego w porcie. Po prostu przedstawiona instrukcja dotyczy żeglugi na jeziorze. Cały czas podczas tych manewrów jesteśmy na silniku, żeby zapewnić jachtowi manewrowość. Po zakończeniu tych czynności możemy zacząć żeglować na żaglach. Przedstawię teraz Państwu sposób obsługi toalety chemicznej. Toaleta chemiczna składa się z dwóch zbiorników. Górnego, w którym znajduje się spłuczka i sedes, oraz zbiornika dolnego, zbiornika fekalii. Toaletę rozpinamy w ten sposób, żeby pozbyć się fekalii. Górną część odpinamy od dolnej. Zbiornik fekalii bierzemy za rączkę i niesiemy do zlewni, która znajduje się w każdym porcie. Podnosimy wylew do góry, żeby nam się fekalia nie wylały. Odkręcamy nakrętkę, stawiamy w bezpiecznym miejscu, żeby nam nie zginęła razem w zlewie z fekaliami. Wylewamy fekalia, wlewamy wodę, płuczemy kilkukrotnie, wylewamy wszystko do zlewni, zakręcamy wylewkę na swoje miejsce i składamy całą toaletę w całość. Toaletę w całość. Od przodu zaczepiamy o ząbki i z tyłu klikamy i już jest gotowa. Przed użyciem toalety do górnej części wlewamy wodę. Nie musi to być cały zbiornik, żeby nie było to zbyt ciężkie. Do spłukiwania. Przed użyciem do zbiornika fekalii otwieramy klapkę, która rozdziela zbiornik fekalii od zbiornika wody. Wlewamy płyn do WC, który Państwo otrzymują jedną buteleczkę na rejs. Wlewamy całość zawartości do zbiornika fekalii i w tym momencie toaleta chemiczna jest gotowa do używania. Używanie polega na tym, przed użyciem toalety zwilżamy pompką powierzchnię górną, załatwiamy się, otwieramy klapę, załatwiamy się, spłukujemy i zamykamy klapę. I to wszystko. Toalety posiadają wskaźnik poziomu fekalii. Jest to zielone pole. Jeżeli będzie się napełniał, będzie się pokazywać czerwone pole. Jeżeli będzie cała czerwona pole, należy toaletę opróżnić. W ten sposób, jak przed chwilą pokazywałem.
Znajdujemy się na jachcie żaglowym SEDNA 30 o nazwie ANIMUSZ. Specyficznym rozwiązaniem położenia bimini jest to, że przed położeniem masztu musimy bimini obniżyć poniżej podpory masztu. Więc w słupkach znajdujących się pod bimini, podpierających bimini, są guziki, które należy wcisnąć i położyć bimini do tyłu. Wtedy bimini obniża się poniżej poziomu podstawy masztu, podpory masztu. Dopiero po tej operacji możemy przystąpić do kładzenia masztu. Później po postawieniu masztu bimini normalnie podnosimy, aż zaskoczą zapateczki i w tej pozycji możemy dalej żeglować. Zaczniemy od odpalenia silnika. Silnik opuszczamy do wody, pompujemy paliwo celem zalania gaźnika i przystępujemy do manetka biegów na zero i przystępujemy do odpalenia silnika. Tym guzikiem rozrusznika odpalamy silnik. Silnik posiada automatyczne ssanie, więc nie ma tutaj ssania ręcznego. On sam wyłączy w odpowiednim momencie ssanie. Po odpaleniu silnika uruchamiamy bieg do przodu manetką, dźwignią biegu. Do przodu, silnik jedzie do przodu, płynie do przodu. Bieg jałowy do tyłu, silnik płynie do tyłu. Po pracy silnika gasimy tym przyciskiem. Wyciągamy silnik z wody i wieszamy go na pawęży. Do silnika, żeby sternik miał wygodę w sterowaniu silnikiem podczas manewrów portowych czy pływnięcia, jest tak zwana nakładka na rumpel. I tą nakładkę nakładamy, unieruchamiamy ją na manetce i w tym momencie możemy silnikiem sterować gazem i kierunkiem obrotu. Możemy nim dowolnie manewrować.
W tylnej kabinie rufowej znajduje się stolik kokpitowy i wąż do nalewania wody, do uzupełniania wody w zbiorniku. Stolik kokpitowy montujemy na wyciąganej, regulowanej rurce. I tu nasadzamy stolik. W prawej bakiście rufowej znajduje się zbiornik na olej napędowy, czyli paliwo do ogrzewania Webasto i dodatkowy zbiorniczek do donoszenia paliwa i uzupełniania w dużym zbiorniku. Znajduje się tutaj również suma zapasowa. W lewej bakiście rufowej znajduje się zbiornik na benzynę zasilający silnik, dodatkowy zbiorniczek do donoszenia benzyny, saperka, przejściówka elektryczna i narzędzióweczka. Również tutaj znajduje się butla gazowa. Odkręcimy ją teraz, żeby sprawdzić kuchenkę gazową. Tutaj również przechowujemy przedłużacz rumpla do silnika. Na prawym półpokładzie znajduje się wlew do uzupełnienia wody pitnej do zbiornika. Specjalnym kluczem odkręcamy korek, nalewamy wody, zamykamy. Na sztormrelingach są zamocowane bosak i wiosło pychowe. W luku kotwicznym znajdują się dwie kotwice. Kotwica Danforta i kotwica pługowa. Zapraszam do środka jachtu. Ściągamy sztorsklapę i umieszczamy ją pod schodnią. W kabinie WC znajduje się toaleta chemiczna, gaśnica, na ścianie wisi szczotka i środki do utrzymania czystości jachtu. Miednica, wiaderko, szufelka zmiotka, mop, szmatka, płyn do toalet i korba do kabestanu.
Na prawej burcie znajduje się tablica rozdzielcza, gniazdko do ładowania telefonów USB, sterownik do włączania i wyłączania Webasto, czyli ogrzewania, wskaźnik napięcia na akumulatorach, gniazdko 12-woltowe zapalniczkowe, samochodowe, radio. Na tablicy rozdzielczej mamy oświetlenie, pompa wody, lodówka i zewnętrzne gniazda. W dziobówce znajdują się kamizelki ratunkowe, koło ratunkowe, tętna bomb do ochrony przed deszczem i słońcem. Znajdują się tu również dodatkowe materace do dokładki koi w messie. Pod materacami znajdują się drewniane deseczki do zakładania pod materace, do przedłużenia koi w messie. W kambuzie mamy do dyspozycji kuchenkę gazową, którą odpalamy trzymając guzik wciśnięty, zapalamy zapalniczką. Chwilę przytrzymujemy, aż się nagrzeje termopara i gasimy. Kran z zimną wodą, wyposażenie kambuza, talerze, miseczki, kubeczki, sztućce i pozostałe elementy wyposażenia kambuza. Jest również lodóweczka, którą włączamy na tablicy rozdzielczej. Przedstawiliśmy Państwu naszą flotę, jak również instrukcję obsługi każdego jachtu. Zapraszamy wszystkich żeglarzy do naszego portu, do naszej firmy, która stacjonuje w Pięknej Górze. Każdy żeglarz znajdzie tu odpowiedni jacht dla siebie zgodnie z wymaganiami. Zapraszamy serdecznie.